O, witajcie. Nie było dużo, dużo filmów, bo byłem chory, ale znowu na Gdańskiej znalazł się autobus. Tym razem nie przegubowy, ale dalej fajny. Solaris Urbino Electric piętnaście, jak jest napisane. Delta Freak. Y, tu mamy, tak jak zawsze, wchodzenie, tak jak w każdym Solarisie, aha. No i każdy Solaris ma taką cechę, że ma, znaczy nie każdy Solaris, pomyliło mi się, tylko piętnaście, tylko wersja piętnaście, że z tyłu ma dwie osi w nieprzegubowych, standardowych, a nie jak pozostała ilość Solarisów. Widać, tu mamy jakieś pudełko, nie będę tam wnikał, bo nie wiem jakie. Tam mamy do niepełnosprawnych miejsca. Chyba są dwa. Jest do wózka dziecięcego. Ale to jest też wyjątkowy autobus. Z tego powodu, że jest i są jedne drzwi, a tu są drugie. Aha! I ta wersja jest tańsza zawsze na rynku, bo to jest wersja Le Electric. Może i będzie więcej takich filmów niedługo. Fajny Solaris, dziękuję.